Witaj ponownie na moim kanale. Słuchajcie, to jest kontynuacja o celach. Mówiliśmy w poprzednim odcinku o tym, że cele są ważne i z jakiego powodu są ważne. Bardzo ogólnie, powiedziałabym ogólnikowo nawet, no bo to był wstęp. A teraz chodźmy w konkrety. Tytuł tego odcinka niech będzie Niemierzalne cele. A dlaczego? Dlatego, że wiele waszych celów jest albo niemierzalnych, albo nastawionych na jakąś platformę, jakieś rozwiązanie, ale nie ma znowu powodu, po co my to robimy. Czyli jest niemierzalny ten cel i nie wiadomo dlaczego, z jakiego powodu go robimy w ogóle, dlaczego on jest ważny. No więc tak, w mierzalności celów jest istotne to, żeby była jakaś liczba, jakiś procent, bo inaczej cel jest niemierzalny. Jeżeli powiem na przykład, poprawmy satysfakcję klienta, no to może być konkretnie jeden z przykładów celów. No dobrze, a jeżeli powiemy sobie, poprawmy satysfakcję klienta, tak bardzo ogólnie, to co wtedy się dzieje? To jak poprawimy ją o 1 punkt procentowy, to będzie już ta poprawa? No będzie, ale pytanie, czy o to nam chodziło? A może nam chodziło o to, żeby poprawić tą satysfakcję o 50%, 20%, a może 70% i tak dalej. Zwróćcie na to uwagę, czy wasze cele są mierzalne. No jeżeli nie są mierzalne, no to nie jest to dobra sprawa, bo wtedy nie wiecie, po czym poznacie, że osiągliście ten cel. Nie wiadomo, po prostu nie wiadomo. No dobrze, czyli tak mamy jeden przykład celu mierzalnego, na poprawa satysfakcji klienta o na przykład 20%. Innym przykładem może być, pamiętajcie, punkt widzenia użytkownika cały czas poruszam, a na przykład oszczędność czasu dzięki usprawnieniu ABCD i nasz klient oszczędza czas o na przykład 7 minut. Tak? To będzie jeden z przykładów takiego też celu mierzalnego, że zrobiliśmy coś w naszym systemie, co ułatwiło naszemu użytkownikowi, naszemu klientowi korzystanie i skróciło jego czas o te 7 minut. Zobaczcie, jaka to jest różnica. Ile różnych fantastycznych pomysłów może powstać, jak w takim razie możemy ten czas jego przebywania, nie chodzi o przebywanie, tylko chodzi o tutaj o czas korzystania z jakiejś danej usługi, skrócić o 7 minut, żeby miał szybciej, żeby odzyskał sobie te 7 minut. No dobrze, no to w takim razie kończymy tym samym odcinek i zapraszam Was do następnych odcinków. Pewnie będziemy jeszcze kontynuować cele, bo jeszcze tli się mi jeden pomysł na cele właśnie związane z nastawieniem na zachowanie klienta, użytkownika, czyli z outcome'ami. No i też sobie jakieś przykłady pewnie podamy. Do zobaczenia i życzę Wam mierzalnych celów.